Siema, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejna wyprawa na pstrągi, taka króciutka. Dzisiaj biorę kamerkę, więc znając życie nic nie złowię. No ale cóż, wybieram się na West Balding, który już znacie z moich filmików. Kto ogląda, ten wie. A więc zapraszam i do zobaczenia nad wodą. Witam Was już nad wodą. Już rozkładamy węteczkę. To jest mój killer The Abu Garcia siedem gram Fast Attack. Jest to killer tutaj na tą wodę. Próbowałem ostatnio zamówić, ale niestety nie dało radę. Ale kolega już tam gdzieś znalazł. Więc tutaj kolega zamówił. A warto mieć takiego killera w swojej kolekcji. Dobra, idziemy łowić. Jeden atak był, ale niestety nie przyciąłem. Tak jak widzicie, niektórzy z Was myślą, że to jest wanna z rybami i że jak się przyjedzie, to się rzuci trzy razy i już jest ryba. Nie, wcale to nie jest prawda. Trzeba się trochę pomęczyć. Pstrągi też są kapryśne. Co z tego, że ich tu jest mnóstwo, ale nie chcą brać. Tak jak już mówiłem na początku filmu, że jak wezmę kamerę, to nic nie złowię. Niestety chyba dzisiaj tak będzie. Tak coś mi się wydaje. Nic. Ani dziabnięcia. Jedno na samym początku, a tak echo. Tak jak mówiłem. Wziąć kamerę i nic nie złowić, to będzie to. Wiaterek się trochę uspokoił, słoneczko wyszło. Idziemy działać dalej.
Jest! Czyli jednak, czyli jednak rybki są. Zobaczcie. Przy samym brzegu przywalił. Jest piękna bestia. Patrzcie. Piękna bestia jest, trafiła się. Dobra. Zmierzymy rybkę. sześćdziesiąt centymetrów. dwa i pół kilo. Tak. Ten niestety do wody nie wraca. Ja dwie rybki dzisiaj zabieram. Tak więc teraz sobie mogę zapalić. O! No niestety muszę najpierw uśmiercić rybkę, bo jakby przyjechała kontrol, to bym zapłacił karę. Kurczę, przy samym brzegu mi wziął jakiś kurczę metr. Zresztą widzieliście. <laughs> Ale teraz można sobie zrobić przerwę na papierocha. Jeśli oglądają mnie dzieci, młodzież, nie palcie papierosów, bo to szkodzi zdrowiu. Ja dwa lata nie paliłem, ale niestety taka sytuacja się zrobiła, nie będę mówił jaka, i zacząłem palić z powrotem. Ale muszę rzucić i to w jak najszybszym czasie.
Miło wspominam chwilę nad wodą, kiedy spinningiem machałem. Kilka godzin ciągłego rzucania, niestety nic nie złapałem. Nagle ostatni rzut, myśl ta w głowie i uderzenie, wielkie bum. Myśl się zmieniła na przyjemniejszą, szczupak, sandacz, okoń, sum. Machaj blachą, woblerem, gumą, drapieżniki to bardzo lubią. Zaraz będzie w wodzie bum, szczupak, sandacz, okoń, sum. Machaj blachą, woblerem, gumą, drapieżniki to bardzo lubią. Zaraz będzie w wodzie bum, szczupak, sandacz, okoń, sum. Najprzyjemniejsza dla spinningisty walka zacięta ze szpuli gwizdy. Wenda wygięta, ręka już drętwa, zastanowienie, co walczy tak. Na pewno nie leszcz, na pewno nie płoć, a może to przepiękna troć. Nie jest to lin, nie jest to krąg, to tęczowy pstrąg.
Piękny, malutki pstrąg.
Wraca do wody.
Drapieżniki to bardzo lubią, zaraz będzie w wodzie boom, szczupak, sandacz, okoń, sum.
Idę go wypuścić z powrotem.
Machaj blachą, woblerem, gumą, drapieżniki to bardzo lubią, zaraz będzie w wodzie boom, szczupak, sandacz, okoń, sum. Wielka radocha ze spinningowania, kiedy poczujesz te wielkie boom, wtedy już wiesz, co
Malutki, zwróciliśmy wolność. Tak, nie każdą rybkę zabieram, jak niektórzy z Was myślą. Patrzcie, całą tą robotę robi ta blaszka Abu Garcia, siedem gram, Fast Attack. Bardzo dobrze się tu sprawdza. Jestem bardzo zadowolony z niej. Miałem dwie. Jedną mi kolega niestety stracił, ale już zamówił, więc będzie ok.
w wodzie boom, szczupak, sandacz, okoń.
Więc tak, ja kończę na dzisiaj. Jedną rybkę złowiłem dwie, jedną wypuściłem, jedną zabieram. Was oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Wbijajcie, lajkujcie, łapki w dół, łapki w górę, jak tam kto uważa. I zapraszam na Wyspę Man. Jeżeli ktoś by chciał kiedykolwiek się tutaj zjawić, połowić piękne, duże pstrągi, zapraszam na priv, piszcie do mnie na fejsie. Odwiedzajcie również moją stronę na Facebooku Kaluś Opowieści Wędkarskie z gitarą. Nieba-, niebawem nowe fiszanty. siedem fiszantów studyjnie już nagranych. Jeszcze sześć i wypuszczę płytkę. A tymczasem żegnam Was, kłaniam się, do następnego razu. Trzymajcie się, hej. Słuchajcie, jeszcze stało się coś niesamowitego. Jak się z wami pożegnałem, to mówię, a rzucę jeszcze dwa razy. I patrzcie to. Kolejna mamuśka. Zaraz ją zważę, mam wagę. Nie mam siatki, muszę sobie kupić, ale zważę ją w torbie. Patrzcie tą rybkę. Piękna. Zapięta. Zapięta, patrzcie, książkowo. Moje dwie zdobycze. Zaraz już śmigam na pewno do domu. Zaraz jeszcze tylko zważę. Z ciekawości. Zobaczymy.